Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kazumiri. Dzisiejszy filmik będzie o kluciu się przepiórek japońskich. Tu jest inkubator samoróbka. Jajka w środku to są głównie faraony, czyli przepiórki o ubarwieniu standardowym o zwiększonych gabarytach. Ale tutaj chwilowo jeszcze nic się nie dzieje. Jest szesnasta doba, mam nadzieję, że jutro się coś zacznie. Może to jakaś niższa tro- trochę temperatura była, czy coś takiego. W każdym razie już tutaj w tym moim y, Ikarze się zaczyna coś dziać. I sprawa wygląda tak. Tutaj są Teksasy, tak zwane Teksasy. To są takie białe przepiórki z ciemnymi plamkami. Jak widać, już trochę tych przepióreczek jest. Y, Za chwilę powyciągam te skorupki, które się wykluły i je zabiorę już do kartonu, gdzie tam jest około trzydziestu ośmiu do czterdziestu stopni, żeby nie przeszkadzały się kluć innym. Inkubator otwieram tak naprawdę dzisiaj pierwszy raz, bo wcześniej nie było mnie w domu, byłem w delegacji. Także akurat one zaczynają się kluć, a ja wróciłem, więc będę mógł się nimi normalnie zająć. Dobra, to ja je stąd tutaj zabieram i pokażę wam, jak wygląda karton, który dla nich przygotowałem. Jednak zapomniałem pokazać tego, jak są na dole w kartonie. Także będzie nas-, jest następna aktualizacja. Jest ona po nocy. Tu jak widać dalej nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że to dzisiaj ruszy. Natomiast w tym, w którym było to trochę wczoraj, znowu parę wyskoczyło. Także ja je zabieram, zbieram skorupki i pokażę, co jest tam w kartonie i opowiem, co się tam dzieje. No jestem już w kartonie, w którym początkowo one są. Standardowa jakaś karma. To jest akurat przepiórka, karma dla przepiórek tylko przesitkowana, żeby tylko te najdrobniejsze frakcje się tutaj dostały, bo inaczej by tego przepiórki nie zjadły. Tu jest poidełko i w środku jest ręcznik papierowy, żeby po prostu one się nie topiły. Tylko mogły się napić, ale jak w to wejdą, to żeby całe mokre nie były. Natomiast one wyglądają tak. Pod żarówkę jest nawet około czterdziestu stopni. Tutaj widać kabel od maty grzewczej, która jest mniej więcej tu. To jest drugi kabel od maty grzewczej, która jest tu. I one w tamtej części mają nawet czterdzieści stopni. A tu wiadomo, gdzie jest jedzenie czy woda, to jest trochę chłodniej. Tu mam te e, przepiórki, które przed chwilą wyciągnąłem. Także je tutaj delikatnie po prostu przesypię. Nie będę ich pojedynczo przekładał. Przez takie przesypanie nic im się nie stanie. I pewnie zaraz się gdzieś tam porozchodzą do jakichś cieplejszych miejsc. Ewentualnie zaczną sobie coś tutaj trochę dziobać w karmy. No póki co, jak widzicie, same te ala Teksasy, bo same białe. Ale mam nadzieję, że niedługo i faraonów coś powychodzi. Także to tyle. Czekam na następne aktualizacje.
Od poprzedniej aktualizacji minęło lekko ponad dziesięć godzin, tam około jedenastu mniej więcej. I tak, w tym jeszcze nie ma żadnego malucha. Aczkolwiek widzę, albo widziałem przynajmniej jak wcześniej otwierałem teraz, o na przykład tu, że zaczynają się nadkluwać. Także po prostu tutaj mogła być delikatnie niższa średnia temperatura, przez co lęg się opóźnił. W każdym razie no coś z tego będzie. Trzeba tylko cierpliwie poczekać, podejrzewam, że już jutro rano coś będzie. No i czy tutaj coś jest? No oczywiście, że jest. Troszkę tam wychodzi. Też widziałem już, że są jakieś pojedyncze takie <clears throat> kaleki. W sensie, że mają nogi rozjechane. No ale no przy takiej ilości, jak będzie jeden, dwa czy trzy, no to zdarza się. Nie naprawiam tego, taka powiedzmy selekcja naturalna, jak im coś nie wyszło w jajku i przy kluciu, to no po prostu padną. Także te przekładam tam na dół do kartonu, gdzie już pokazywałem ostatnio. I słyszymy się najprawdopodobniej rano następnego dnia, czyli mniej więcej tak piętnaście godzin od teraz. No jest rano kolejnego dnia. Jak sobie przed chwilą zajrzałem, to jest pokazywać tak naprawdę. To już zaczęły się ładnie kluć. Większość to faraony. Tutaj było kilka jajek y, Teksasów, stąd ten biały rodzynek. Ale mimo wszystko większość to są y, no faraony, czyli w barwie standardowej. Na razie praktycznie wszystkie mokre, więc one, bym powiedział, że się równo wykluły. Także jedyne co tutaj z nimi zrobię, to no, pozbieram skorupki, które się no, pojawiły, żeby im trochę więcej miejsca dać. I je zostawię, żeby wyschły. Natomiast w tym, w sumie to się chyba nie spodziewałem, że aż tak. No bardzo dużo się pojawiło przez noc. Wyszły prawie wszystkie. Znaczy no prawie wszystkie, no zostanie niewiele jajek. Także przez noc naprawdę się ich tutaj naprodukowało. Także wybieram stąd skorupki też i najprawdopodobniej te suche stąd wyniosę do kartonu. Także na razie z inkubatorów to tyle, pewnie jeszcze z raz czy dwa pokażę, co tu się działo. Od poprzedniego otwarcia minęło kilka godzin, tak mniej więcej sześć siedem. I tu już jest sporo tych wykluło. Tak jak mówiłem, tu parę białych jest, także widzę raz, dwa, trzy, cztery, chyba pięć, sześć, może siedem, bo to jeszcze jest jeden ten mokry. No i tak to wygląda. Zabiorę już te suchsze, żeby nie przeszkadzały innym. Zabiorę resztę skorupek. No i pokażę, jak to już w kartonie wygląda. Już tam powoli syf trochę się robi, ale do jutra będą musiały wytrzymać tak. Także za chwilę widzimy się, jak są w kartonie. No i tak to wygląda. Woda już poidełko praktycznie całe wypiły, albo troszkę też nogami rozniosły po podkładzie tym higienicznym. Tu im trochę paszy dosypałem. No jak widać jest ich, no bym powiedział, gęsto. No tu chyba jednemu coś nie halo. No tak, jeden padł. Ale to cóż, no przy takiej ilości sztuk się zdarza. Nie uniknie się tego.
Ale i tak, one już tutaj najstarsze mają dwie doby. I padł właśnie teraz drugi. Wcześniej to widać, bo z inkubatora wyszedł i był taki strasznie słaby. A tu jak widzicie jest ich gęsto. Nie wiem sam ich ile jest, jak miał strzelać to pewnie ze sto do stu pięćdziesięciu. I jeszcze się klują, także na pewno coś tam jeszcze z inkubatorów pokażę. A jak nie z inkubatorów, to przynajmniej z tego samoróbki, co się kruły faraony. Bo faraonów jeszcze coś na pewno wyjdzie. Jeszcze muszę tak pobyć, myślę, że do pojutrza, bo jutro jest niedziela, to nic nie będę kombinował, ale w poniedziałek je, już je przeniosę do odchowalnika. Także to tyle, słyszymy się później.
No i kolejna aktualizacja. Ku mojemu zdziwieniu po nocy jeszcze trochę wyszło, bo wczoraj tu wieczorem ich było pięć czy sześć, a teraz jest jedenaście, czyli przez noc parę sztuk jeszcze wyszło. Ale podejrzewam, że to już będą całkiem resztki, resztki. W każdym razie ja stąd te zabiorę, jajka też zabiorę, żeby ten inkubator już umyć przed świętami, a jajka jeszcze na chwilę tu przełożę, bo te się później zaczęły kluć. Także podejrzewam, że tu jeszcze może coś z tych jajek powychodzi. Ale tak czy siak, no i tu jest ich sporo. Nie sądziłem, że aż tyle jeszcze wyjdzie. Także na ten moment jestem zadowolony z lęgów. Tam na dole w kartonie, gdzie je trzymam, nie wiem, sporo ich jest. Łącznie podejrzewam, że spokojnie dwieście razem z tymi. Ale jak będę je przykładał do odchowalnika na zewnątrz, to na pewno sobie wszystkie policzę. No ale na razie jestem zadowolony. Kartonu już chyba wam na razie nie będę pokazywał, bo się tam straszny syf i gęsto zrobiło. Także szkoda to pokazywać, no ale muszę jeszcze tak wytrwać do jutra. Także, także w tej aktualizacji to tyle i pewnie słyszymy się jeszcze w kolejnej.
No i jestem u przepiórek już, bo w tym pomieszczeniu jest najcieplej, bo jak jest okno zamknięte i te drzwi są zamknięte, to same przepiórki tutaj potrafią rozgrzać do dziesięciu stopni. Także postanowiłem, że tutaj postawię ten swój odchowalnik. Jest ogacony jak najbardziej. I wygląda to tak. To jest ekran zagrzejnikowy i na to dany kabel grzewczy osiemdziesiąt watów. Tu jest jedna zwykła żarówka czterdziestka, a tu jest ledówka, bo jak tu były dwie czterdziestki, to miało za gorąco. I jeszcze są dwie maty grzewcze dane po, pomiędzy, no, gdzieś w podłożu. No i wygląda to tak. Nie jest im zimno. Przed chwilą jak y, je ogarniałem i była zamknięta, znaczy przed tym jak je ogarniałem, to była pokrywa zamknięta, to praktycznie były rozłożone po bokach, więc było im za gorąco nawet. Także chwilę ewentualnie uchylę pokrywę. I wyszło ich tyle, nie liczyłem ich, chciałem jak najszybciej przełożyć. Ale myślę, że z dwieście spokojnie. Także ten urywek tylko taki, żeby się z wami pożegnać, podziękować za oglądanie i zaprosić ewentualnie do przyszłych filmików. Także do usłyszenia.